Nazywam się Mateusz Józefowiak, zajmuję się sprzedażą w firmie Nux Premium Estate. Od dwudziestu lat zajmuję się sprzedażą wyjątkowych mieszkań, apartamentów. Ze mną jest Marta, Marta Kulpińska, autorka tego projektu.
Dzień dobry, nazywam się Marta Kulpińska, jestem architektem od dwudziestu lat, zajmuję się projektowaniem wnętrz. Jestem architektem w firmie Moovin Interiors.
Chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować wyjątkowy apartament na warszawskiej Ochocie. Zapraszam do środka. To, co musicie Państwo wiedzieć o tym apartamencie, on ma sto osiemnaście metrów, został zaprojektowany przez pracownię architektoniczną Moovin Interiors. Nigdy nie był jeszcze zamieszkały, więc jest okazja wprowadzenia się do nowego, wykończonego apartamentu. Posiada on taras dwudziestometrowy, jest wysokie mieszkanie na niemal trzy metry. Jesteśmy na Ochocie w sąsiedztwie Parku Szczęśliwickiego. To są jego największe zalety. Marta, chciałem Ciebie zapytać na początku, z czym się mierzyłaś, jakie były główne wyzwania, kiedy dostałaś ten projekt?
Pierwszą rzeczą, którą musieliśmy tutaj zrobić, to zaingerować w układ funkcjonalny, ponieważ nie były to jakieś duże zmiany, natomiast w oryginalnym projekcie kuchnia była mała i niefunkcjonalna. Dodatkowo był zlokalizowany na samym wejściu mały, nieustawny pokój, którego ściana przebiegała w miejscu, w którym teraz mamy salon. I to były pierwsze rzeczy, które musieliśmy tutaj zrobić. Usunęliśmy tą przegrodę, zmieniliśmy układ funkcjonalny, zmieniliśmy lokalizację kuchni. Zależało nam również na tym, aby powiększyć nieco sypialnię, żeby to była prawdziwa sypialnia master, więc tam też te zmiany w układzie funkcjonalnym się pojawiły. Mamy tutaj wysoką zabudowę sięgającą sufitu i naprawdę imponującą wyspę o wymiarze dziewięćdziesięciu centymetrów szerokości i prawie dwa i pół metra długości, na której znalazło się miejsce na zlew. Przeniesienie tej kuchni i zastosowanie płyty, która jest zintegrowanym okapem, uwolniło nam ścianę, którą mogliśmy potraktować nie tylko jako element funkcjonalny, ale też jako element dekoracyjny.
Podświetlony panel L E D owy i wykonana na zamówienie ażurowa metalowa półka według naszego projektu.
Marta, opowiedz nam coś o tej kuchni. Kuchnia powinna być funkcjonalna, przestronna, odpowiednia dla całej, dla całej rodziny. Wydaje się, że ta kuchnia spełnia te kryteria.
Dokładnie tak, choć nie było tak na początku. Myśmy zrobili tutaj ingerencję w układ funkcjonalny, wyburzyliśmy mały pokój, który był całkowicie niefunkcjonalny, a kuchnia w oryginalnym planie znajdowała się tam pod oknem. Była w kształcie litery L, była pozbawiona blatu roboczego i nie było w niej praktycznie miejsca do przechowywania. W związku z tym podjęliśmy decyzję o wyburzeniu ściany, co pozwoliło otworzyć tą przestrzeń i przede wszystkim przenieść tą kuchnię w to miejsce, która teraz w tym momencie jest sercem tego domu i jest naprawdę funkcjonalna. Mamy tutaj bardzo wygodny blat roboczy z płytą indukcyjną ze zintegrowanym ekapem i imponującą wyspę o szerokości dziewięćdziesięciu centymetrów, ale długości prawie dwustu pięćdziesięciu centymetrów, więc to jest naprawdę bardzo dużo blatu roboczego.
Funkcjonalność, przestronność kuchni to, to jedno, ale ona musi też być praktyczna. Blaty ze spieku kwarcowego na pewno, na pewno ten warunek spełniają. Mogłabyś nam powiedzieć kilka słów, dlaczego spiek kwarcowy, dlaczego ten materiał?
Zależało nam na rysunku marmuru i jak wiemy, prawdziwy marmur, choć jest przepięknym materiałem, niestety w kuchni nie jest do końca funkcjonalny, nie jest odporny na plamy, łatwo się rysuje i trzeba go ciągle impregnować. W związku z tym tutaj z pomocą przychodzi nam nowoczesna technologia i materiał, jakim jest spiek kwarcowy. W dalszym ciągu mamy ten piękny rysunek naturalnego kamienia arabeskato, a sam spiek, który wytwarzany jest ze sprasowanych minerałów, wypalany w bardzo wysokiej temperaturze, jest odporny na plamy, na zarysowania. Możemy tutaj postawić gorące garnki i absolutnie nic się z tym nie stanie. Więc piękno jak najbardziej, ale przede wszystkim funkcjonalność i użyteczność.
Ale to nie wszystko. Spiek kwarcowy to jeden z naturalnych materiałów, ale jest też drugi. For, fornir naturalny, dębowy.
Dokładnie tak.
Dlaczego fornir?
No my w swoich projektach bardzo nie lubimy półśrodków. W związku z tym, jeżeli chcemy, żeby kuchnia miała charakter drewniany, to chcielibyśmy, żeby to drewno prawdziwe i w prawdziwej formie tutaj się znalazło. I tutaj tak jest. Mamy na tych frontach fornir dębowy. Natomiast mieliśmy tu pewne wyzwanie, ponieważ wnętrze jest bardzo wysokie, to jest niespotykane w nowym budownictwie, co jest niesamowitym plusem. Natomiast właśnie rodzi wyzwania, aby znaleźć arkusz o odpowiednim formacie, tak żeby tutaj na tych łączeniach, które przechodzimy, które przechodzą w stronę holu, nie było podziałów, nie było łączeń, zależało nam, żeby to była jedna wielka wysokość, a usłojenie przechodziło od podłogi po sufit.
To, co bardzo mi się spodobało odnośnie tego forniru naturalnego, że mamy jego kontynuację jeszcze do przedpokoju, gdzie również drzwi do dodatkowych sypialni są obudowane z tego samego materiału. Sprawia to Wrażenie spójności, nie rzucają nam się te drzwi w oczy. Cecha charakterystyczna dla całego tego apartamentu.
Dokładnie na tym nam zależało, czyli żeby to wnętrze było minimalistyczne i spójne i przede wszystkim, tak jak powiedziałaś, ta harmonia i spokój. To jest to, to co jest dla nas najważniejsze. Jak projektujemy, staramy się też projektować bryłowo, czyli nie odcinamy poszczególnych ścian, tylko traktujemy pewne strefy jako jedną całość. I tutaj właśnie ten zabieg z przejściem tego forniru z kuchni do salonu.
W tym miejscu mamy kolejny pokój, który można przeznaczyć na pokój dziecięcy, na gabinet. Funkcja, jaka będzie Państwu potrzebna. Powierzchnia tego pokoju to jedenaście metrów. Oraz kolejny pokój, który również może pełnić tę samą rolę pokoju dziecięcego, czy też gabinetu. Ten pokój jest większy, ma trzynaście metrów kwadratowych. Oraz tutaj mamy kolejną łazienkę. To, co warto wiedzieć o tej łazience, jest ona wykończona w wysokim standardzie. Armatura firmy Grohe, Villeroy and Boch, wanna wolnostojąca z konglomeratu oraz taki jubilerski detal, bateria wolnostojąca przy tej wannie. Co charakterystyczne i rzadko się zdarza dzisiaj w mieszkaniach, w nowym budownictwie, mamy w tej łazience okno. To, co powiedzieliśmy o drzwiach, one również są wykończone fornirem naturalnym, ale to jest cecha spójna dla wszystkich drzwi w tym mieszkaniu. Chciałbym Państwu też pokazać sypialnię master w tym apartamencie. Każdy apartament powinien mieć takie pomieszczenie, gdzie właściciele mają swoje królestwo, swoją przestrzeń. Sypialnia o powierzchni ponad siedemnastu metrów, z dużym łóżkiem, z miejscem to, co dzisiaj chyba jest potrzebne coraz częściej, czyli miejsce do pracy zdalnej, jest dodatkowe miejsce na zabudowę, szafy, łóżeczko dla dziecka, w pełni funkcjonalna sypialnia, która spełni każde potrzeby.
Zmiany w układzie funkcjonalnym dokonaliśmy również w sypialni. Przesunęliśmy ścianę, co pozwoliło po pierwsze wyrównać ścianę od strony salonu, nie mamy tam takiego niepotrzebnego uskoku, a w samej sypialni stworzyło miejsce na dodatkową zabudowę w postaci szaf. A drugą zmianą, której dokonaliśmy, to włączenie małej toalety, która była dostępna z strefy holu do tej sypialni i zagospodarowanie jej na garderobę. Dzięki temu mamy naprawdę bardzo dużą, pokaźną sypialnię master, w której znalazło się miejsce na łóżko sto osiemdziesiąt centymetrów i prywatną garderobę oraz prywatną łazienkę z prysznicem.
Przestronny salon o powierzchni pięćdziesięciu metrów łącznie z aneksem kuchennym. To, co warto wiedzieć o tym, o tej części wypoczynkowej. Mamy dwie duże designerskie kanapy. W rogu salonu mamy znowu fornir naturalny. To jest cały czas to, o czym rozmawialiśmy, czyli spójność, harmonia, naturalne materiały. I kontynuacją tego jest szafka R T V, która również jest wykończona spiekiem kwarcowym, materiałem, o którym już rozmawialiśmy kiedy omawialiśmy kuchnię. Także spora część wypoczynkowa, dwie kanapy, duży telewizor, miejsce, w którym cała rodzina może wypocząć. Dodatkowy wyróżnik tego apartamentu, taras dwudziestometrowy. Idealne miejsce do wypoczynku, do pracy. Genialne miejsce, gdzie można złapać chwilę spokoju. Mamy ekspozycję zachodnią, mamy widok na starodrzew. Dodatkowo markiza elektrycznie rozkładana ochroni nas przed słońcem w wyjątkowo upalne dni. Taras w tym wyjątkowym apartamencie ma dwadzieścia metrów, tak jak Państwo zobaczycie, mieści się tutaj ogromna kanapa, dzięki temu możemy naprawdę tutaj wypocząć. W razie potrzeby możemy też tutaj popracować.
W części jadalnej mamy prawdziwy klejnot tego wnętrza. Lampa Moon włoskiej marki Davide Groppi, inspirowana pięknem księżyca. I ta lampa jest szczególna. Wytwarzana jest ręcznie w małej manufakturze we Włoszech z kilku warstw japońskiego ręcznie czerpanego papieru. I co jest jeszcze wyjątkowe, każdy egzemplarz jest inny. W związku z tym, mając taką lampę we wnętrzu, mamy pewność, że jest to element, który jest całkowicie niepowtarzalny, ona jest sygnowana i jest prawdziwą perłą i ikoną designu.
Kolejną absolutnie genialną rzeczą w tym mieszkaniu, kunsztem projektowym jest oświetlenie, oświetlenie warstwowe i rzecz, która jest bardzo praktyczna, włącznik master oświetlenia, który jeden przycisk pozwala nam zgasić oświetlenie w całym mieszkaniu. Przy wyjściu z mieszkania nie biegamy po stu, stu metrach, nie sprawdzamy, czy pogasiliśmy, tylko jeden przycisk załatwia nam, nam ten temat. Czy coś więcej o tym oświetleniu możesz nam powiedzieć?
Znaczy, dokładnie tak. Jak projektujemy oświetlenie, to musimy pamiętać, że to oświetlenie buduje nam nastrój. W związku z tym, oprócz oczywiście tego, że ma swoją funkcję i potrzebujemy go, żeby rozświetlić wnętrze, kiedy to jest potrzebne, ale dzięki temu, że projektujemy je warstwowo, czyli mamy liniowe oświetlenie sufitowe, podświetlenia lustra, czy ten backsplash, który widać w kuchni, możemy sobie ten nastrój zbudować w zależności od potrzeby. I to jest fantastyczne, bo to, czego potrzebujemy, to w danym momencie dostajemy. A ten wyłącznik główny to jest standard w naszych projektach i to jest rzeczywiście niezwykle wygodna rzecz. Absolutnie nie musimy pamiętać, że musimy przejść po domu, powyłączać różne oświetlenia, po prostu wychodzimy, gasimy i niczym nie musimy się przejmować.
Ten apartament to jest kolejny przykład tego, jak pracownia Moovin Interiors podchodzi do, do projektów. Te projekty mają się wyróżniać jakością, funkcjonalnością, mają być skrojone na miarę. Przyznam, że wielokrotnie byłem w apartamentach projektowanych przez pracownię Moovin Interiors. To, co mi się wydaje, zawsze wyróżnia e, apartamenty projektowane przez tę pracownię, że to są naturalne materiały, Każdy element tego mieszkania, tego czy innych mieszkań przemyślany, tak żeby oddać potrzeby, które stoją przed właścicielem danej nieruchomości, tak? To z każdym inwestorem indywidualnie ustalacie, jak on żyje, czego potrzebuje, prawda? I, i dopiero wówczas powstają te projekty w ustaleniu z klientem, co mu się podoba, jak on żyje.
Przede wszystkim klient zawsze jest inspiracją, tak? I to, jaki prowadzi styl życia i to, czego potrzebuje, gdzieś wyznacza kierunek, w którym idziemy z projektem. Natomiast to, o czym zawsze pamiętamy, to również o tej funkcjonalności, tak? Dlatego, że nie projektujemy tylko pięknych wnętrz, które oczywiście są piękne, ale przede wszystkim to są wnętrza do życia. Natomiast staramy się też używać naturalnych materiałów, organicznych form, miękkości, tak żeby to wnętrze było spokojne i harmonijne. Zawsze pojawia się gdzieś jakiś element, który odpowiada najnowszym trendom, ale nie za dużo, bo pamiętamy o tym, że wnętrze przede wszystkim musi być ponadczasowe, tak żebyśmy się tu po prostu dobrze i swobodnie czuli i dzisiaj, i za pięć, i za dziesięć lat.
Dlaczego warto wybrać ten apartament? Powodów jest całe mnóstwo, począwszy od lokalizacji, w której jesteśmy. Warszawska Ochota, miejsce, gdzie dosłownie dwieście metrów stąd mamy jeden z piękniejszych, większych parków w Warszawie, Park Szczęśliwicki. W dziesięć minut z tego miejsca dojedziemy do centrum miasta. W pięć dziesięć minut jesteśmy na obwodnicy, na autostradzie, w którą możemy udać się w każdym kierunku. Bardzo blisko lotnisko. Po drugiej stronie ulicy Rynek Włodarzy. Miejsce, gdzie mamy kilka fajnych, kameralnych restauracji, kawiarni, knajpek. Apartament, który został zaprojektowany przez pracownię Moovin Interiors. Tak jak wspomnieliśmy, najwyższy standard wykończenia, naturalne materiały, spiek kwarcowy, fornir naturalny, ogromna strefa wypoczynkowa, sypialnia master z własną garderobą, z własną łazienką, dodatkowe dwa pokoje, kolejna łazienka, miejsce na garderobę w przedpokoju. To mieszkanie jest po prostu bardzo funkcjonalne, bardzo przestronne, a dodatkowo mamy taras dwadzieścia metrów. Rzecz unikatowa, rzadko który apartament ma taką dodatkową powierzchnię z ekspozycją na zachód, ale z widokiem na starodrzew. Miejsce do wypoczynku, do pracy. Po prostu chce się tutaj wejść, zamieszkać całą rodziną.